Dzieje się historia na naszych oczach, bo na naszych oczach establishment Unii Europejskiej pod przewodnictwem Niemiec usiłował zmienić treść traktatów Unii Europejskiej i dokonać rewolucji zmierzającej w kierunku tworzenia jednego państwa z siedzibą w Brukseli, a może w Berlinie i Brukseli, ostatecznie z pozbawieniem licznych uprawnień władczych państwa polskiego i uczynienie z polskiej demokracji tak naprawdę demokracji fasadowej. Odebranie Polakom realnego prawa wpływu na to, co się u nas dzieje. Ktoś za nas miałby decydować wbrew nam i wbrew mechanizmom demokracji. I chciałbym podziękować tutaj i pogratulować panu premierowi Morawieckiemu wczorajszego znakomitego wystąpienia. To jest dobre wystąpienie, z którym w pełni się też utożsamiamy i w tym sensie myślę, że ta informacja dla wielu analityków polskiej sceny politycznej, którzy analizowali jakieś podziały na prawicy, a chcieliby, żeby to wyglądało inaczej, nie jest dobrą informacją, jest dobrą dla Polski informacją, ponieważ mamy rząd Zjednoczonej Prawicy, który jest zjednoczony wokół celu, jakim jest obrona podstawowych interesów Polski, jakim jest obrona polskiej suwerenności, jakim jest obrona przy okazji Unii Europejskiej, w tym kształcie, jaki obowiązuje w przyjętych traktatach. To my bronimy praworządności Unii Europejskiej. Broni polski premier, polski minister sprawiedliwości, polski rząd i polska Zjednoczona Prawica, która dziś odpowiada za kierunek spraw w naszej ojczyźnie. I to jest dobra wiadomość nie tylko dla Polski, ale również dla Europy. Dla tych wszystkich w Europie, którzy chcą, aby Europa została Europą ojczyzn, które są objęte umową i traktatem określającym zasady ich współpracy jako suwerennych podmiotów, a na pewno budzi to złość i gorące emocje, kipiące emocje czasami wśród tych wszystkich, którzy chcieliby procesu przenoszenia stolic do Brukseli, przenoszenia realnej władzy do Brukseli i marginalizacji roli państw narodowych na rzecz właśnie tworzenia nowej, innej struktury geopolitycznej, która miałaby zastąpić państwa narodowe. I my się na to nigdy nie zgodzimy. I to też wybrzmiało w sposób jasno z wczorajszego wystąpienia pana premiera Morawieckiego, za co dziękuję. Chciałbym też Państwu powiedzieć, że będziemy w tym konsekwentni i jestem przekonany, że będziemy zyskiwać coraz więcej sojuszników na gruncie Unii Europejskiej. Słyszeliście Państwo zapewne już o stanowisku premiera Słowenii, który wystosował list do głównych organów Unii Europejskiej, wskazując, że to, co proponuje aktualna prezydencja niemiecka, niesie ze sobą ryzyko wręcz rozpadu Unii Europejskiej. I tego rodzaju głosów, mogę Państwu powiedzieć, nieformalnych jest znacznie więcej. Jako minister sprawiedliwości mam okazję rozmawiać z ministrami sprawiedliwości różnych krajów i mogę powiedzieć, że to niezadowolenie z Forsowania kolanem na siłę przez prezydencję niemiecką przy wsparciu establishmentu brukselskiego rozwiązań sprzecznych z traktatem budzi coraz większy sprzeciw i krytycyzm w wielu stolicach państw Unii Europejskiej. Myślę, że z czasem będzie to coraz bardziej słyszane. To jakby główny przekaz, którym chciałem się Państwu podzielić w związku z tym czasie bardzo gorącej dyskusji, historycznej dyskusji o tym, w jakim kierunku będzie rozwijać się Polska, czy Polska w ogóle będzie z czasem na mapie, bo tak naprawdę ci, którzy głośno wołają, aby przyjąć bezkrytycznie te rozporządzenia, które proponuje nam Federacja Niemiecka, powinni już przygotować projekty zmiany konstytucji, likwidacji polskiego Sejmu, Senatu, likwidacji bezpośrednich wyborów do tychże gremiów decyzyjnych na rzecz wzmocnienia kompetencji i roli Parlamentu Europejskiego. No po co Sejm, Senat, po co wybierać władzę, jak i tak decyzje będą podejmowane nie w Warszawie, tylko w Brukseli. To po co w takim razie marnować pieniądze podatnika, idąc tym tropem myślenia? No, oczywiście mówię to pokazując w sposób wyostrzony kierunek zmian, jakie wspiera część polskiej opozycji. Ja liczę na jej opamiętanie. Myślę, że dobra tradycja polskiego parlamentaryzmu, niewolnego od konfliktu, również w okresie międzywojennym jednak pokazuje, że były takie momenty, kiedy chodziło o obronę suwerenności, kiedy wszyscy stawali razem i bronili tego, co jest podstawową racją stanu polskiej, czyli naszej suwerenności. Czyli co to znaczy suwerenności, by przełożyć na konkrety? Realnego podejmowania decyzji dotyczących nas, Polaków, tu w Polsce. Realnego podejmowania decyzji w wyborach przez Polaków o tym, jaka będzie Polska, a nie przez urzędników Brukseli, na których nie mamy realnego wpływu. I oto właśnie jest ten bój. To jest bój podstawowy o to, kto będzie decydował o losie Polski i jaka Polska będzie. I w tym sensie jest to moment bardzo ważny.